Instytut Monitorowania Mediów w ramach raportu o największych reklamodawcach w branży handlowej zbadał wydatki reklamowe sieci handlowych, hipermarketów, supermarketów, dyskontów czy też sklepów convenience w aplikacji AdMonit, która monitoruje wydatki reklamowe w prasie, radio i telewizji. Sprawdziliśmy również popularność, jaką ci sami reklamodawcy i te same marki mają w internecie i mediach społecznościowych za pomocą monitoringu właśnie sieci. W drugim kwartale dwa tysiące czternastego roku w Polsce sieci handlowe wydały na promocję w mediach ponad dwieście siedemdziesiąt dwa miliony złotych. Jest to kwota porównywalna do kwoty z lat ubiegłych, jednak w tym kwartale za blisko dziewięćdziesiąt procent całej masy tej kwoty odpowiadało dziesięć, dziesięciu największych reklamodawców wśród właśnie sklepów convenience, supermarketów, hipermarketów czy też, czy też dyskontów. Największym reklamodawcą, czyli tą marką, która wydała na promocję w mediach najwięcej, jest sieć Lidl, która przeznaczyła na promocję ponad sto cztery miliony złotych. Trzeba zaznaczyć, że jest to kwota stosunkowo rekordowa, dlatego że nawet w czwartym kwartale dwa tysiące trzynastego roku, czyli w kwartale, w którym mamy Święta Bożego Narodzenia chociażby, Lidl przeznaczył na promocję w mediach mniej niż właśnie w drugim kwartale tego roku. Na drugim miejscu zestawienia, czyli reklamodawcą, który, który przeznaczył nieco mniej środków, była Biedronka. Przeznaczyła ona na promocję ponad pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Na kolejnych miejscach znajduje się, znajdują się markety Tesco oraz Żabka, a pierwszą piątkę zamyka Kaufland kwotą czternastu milionów złotych. Czołowa dziesiątka reklamodawców w branży handlowej najczęściej i najchętniej wybierała telewizję. Na promocję w stacjach telewizyjnych przeznaczono ponad sto siedemdziesiąt milionów złotych. Na drugim miejscu najczęściej wybierano rozgłośnie radiowe. Promocja tutaj była warta ponad sześćdziesiąt milionów złotych. Na miejscu trzecim wybierano prasę i tutaj mówimy o kwotach rzędu czternastu milionów złotych. Jeżeli chodzi o telewizję, najczęściej wybieranymi kanałami był program pierwszy Telewizji Polskiej, program drugi oraz stacja T V N. W radiu zdecydowanie domina-, dominowało radio R M F F M oraz Radio Z, natomiast jeżeli chodzi o prasę, to reklamodawcy najchętniej wybierali Gazetę Wyborczą, Fakt oraz Newsweek.